Siema, witam serdecznie, doktor Radian nisko się kłania. Moi drodzy, dzisiaj taki infovlog, bardzo ważny vlog dla mnie, myślę, że dla Was też, dotyczący przyszłości, najbliższej przyszłości na kanale. Ostatnio bardzo mało się dzieje, zdaję sobie z tego sprawę. Piszecie mi mnóstwo wiadomości na Facebooku, żebym coś rzucił, żebym nagrał selekta itd. Itp. O selekcie zaraz się wypowiem, ale to wszystko po kolei. Moi drodzy, muszę zrobić przerwę na kanale. Nie wiem, jaka ona będzie długa. Mam nadzieję, że niedługa. Bardzo chciałbym wrócić do Was przy premierze Euro 2016, które mam nadzieję będzie pod koniec lutego, więc miesiąc. Nie będzie to taka nieobecność stuprocentowa, czyli będę starał się w miarę możliwości, ja tam mam jakieś filmy ponagrywane z Ekstraklasy, jakieś stare, to będę po prostu te zaległości wrzucał. Natomiast nic nowego na kanale przez miesiąc, myślę, nie będzie się pokazywało. W szczególności, chyba że coś się wydarzy, będę miał chwilę, to wrzucę. A dlaczego tak jest? Kilka powodów, moi drodzy. Pierwszy powód, taki może najmniej ważny, to sezon ogórkowy, który teraz mamy, poza oczywiście selektem, ale to jest inny temat, zaraz się wypowiem, to będzie troszeczkę długi vlog, ale naprawdę zostańcie ze mną, bo będzie ważny. I właśnie po pierwsze ten sezon ogórkowy, jakoś te stare edycje nie ma takiego napędu, bo te stare edycje się fajnie otwiera, jak są przeplatane właśnie jakąś bombą, nowością. W tym momencie nic takiego nie ma, no selekta otwierać na kanale systematycznie to by trzeba było bank obrobić. Selekta mnie mam kupić jeden box, zobaczymy, ale to muszą być pewne warunki spełnione i go otworzyć, żeby był. Natomiast no, sezon ogórkowy, po drugie potrzebuję troszeczkę odpocząć. Jestem bardzo wypompowany. Ostatnie wyniki badań, bo byłem u lekarza, bo się ostatnio źle czułem, no nie są za optymistyczne dla mnie. Mam przemęczony organizm. Muszę troszeczkę zwolnić. W pracy niestety nie mogę zwolnić. Znaczy teraz będę musiał zresztą na kilka tygodni, ale wiadomo, tam są pieniądze, z tego utrzymuję moją rodzinę, więc praca jest najważniejsza dla mnie. Zresztą pracy też teraz jest różnie. Nie wiem, jak to będzie wszystko. Ogólnie rzecz biorąc, nie zaczął się dobrze ten rok dla mnie i mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. Natomiast też w najbliższym czasie Wybieram się do szpitala. Nie wiem, jak długo tam będę. Muszę parę rzeczy ponaprawiać sobie. Muszę mnie troszeczkę pokroić, posprawdzać. Nie wiem, jak to było. Ja byłem raz w szpitalu i to na parę dni tylko na obserwacjach. Nigdy na jakichś zabiegach, operacjach itd. itp. I to jest drugi powód, taki właśnie najważniejszy po prostu. Nie będę miał możliwości za bardzo jak nagrywać, głowy do tego przede wszystkim, bo szpitale, choróbska, tutaj jeszcze praca, oczywiście rodzina. Muszę sobie to wszystko poukładać. Jestem po prostu, ludzko mówiąc, przemęczony tym wszystkim. Za dużo tego w ostatnim czasie było, za dużo mnie to kosztowało. I muszę po prostu odpocząć, moi drodzy. Mam nadzieję, że to zrozumiecie i będziecie czekać. Tak jak mówię, chciałbym wrócić na premierę Euro 2016. Jakieś filmy tam raz na 3 dni, coś tam będę starał się wrzucać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie obiecuję systematyczności, na pewno nie będzie przez ten miesiąc. Obiecuję jakieś tam filmy, ale kiedy będą informacje na Facebooku. No muszę się zregenerować, muszę się naprawić i to jakoś tak jak każdy. No jestem tylko człowiekiem, niby doktorem, <laughs> ale człowiekiem. No i ten select. Myślałem o tym selekcie, bo to trochę głupio wyszło, że na moim kanale nie ma tego. Ale nie wiem, jaka będzie najbliższa przyszłość moja tutaj w domu, w pracy i w tym. Także muszę troszeczkę grosza zaoszczędzić. Druga sprawa, te karty z Selecta, które mnie interesują na eBayu, można bardzo tanio, naprawdę tanio dostać. Karty z koszulkami licytuje mój przyjaciel Szymon mi po 20, Getsu ostatnio za 30 zł. Karty limitowane po 30-20 zł, po 4 zł. Autografy po 30 zł, po 20 zł, po 50 zł. Więc naprawdę, no wiadomo, zdarzają się strzały niesamowite. Kruszyna ostatnio trafił fajną kartę Royce'a, która tam może być warta i 1500 i 2000 zł. Ale ja przy jednym boksie, znając się, bym nie skończył. Jak już bym otwarł jednego boksa, pewnie chciałbym drugiego, trzeciego, czwartego, piątego. Tak samo było z Prizmem. Też sobie powiedziałem, że jeden boks, a zostało otworzonych chyba 5 boksów albo 6 boksów, plus chyba z 15 hunger boksów. No i z Selectem pewnie byłoby podobnie, bo gdybym wiedział, że to jest na jednym się skończy, to bym go kupił. No, to bym na pewno go kupił, ale znam troszeczkę siebie, nie potrafiłbym się opanować. Także Select będzie, ale z eBaya. Może jak wszystko dobrze się potoczy u mnie, wrócę do domu, to sobie kupię jako taką po prostu, no, zadośćuczynienie.
Także żeby nie przedłużać, moi kochani, będę tęsknił za wami. Mam nadzieję, że będziecie. Oglądajcie karty, zajmujcie się kartami. Jest wielu wspaniałych youtuberów na naszej scenie, więc poszerzajmy naszą rodzinę. Ja was będę wszystkich oglądał. A to, że mnie chwilę nie będzie, to myślę, przełkniemy. A widzicie, jeszcze miałem powiedzieć nagrody, moi drodzy. Jeszcze nic nie zostało wysłane, nic z nagród i żaden, nie, dwa zostały wysłane dyplomy. I nie wiem, postaram się to jak najszybciej wysłać jeszcze przed tym, jak mnie zamkną w szpitalu. Postaram się, tyle mogę powiedzieć. No i dobra, no jeszcze jutro albo pojutrze jakiś filmik z Ekstraklasy, myślę, będzie i będziemy zwalniać powoli, ale do czasu. Na pewno wrócę. Mam nadzieję, że cały i zdrowy. Trzymajcie się i pamiętajcie, że łączy nas nadal, pomimo tego, że nie będzie mnie na YouTubie, ale będę tutaj i tam. Łączy nas pasja, trzymajcie się. Do zobaczenia. Peace.